Spa, pięć zabiegów kosmetycznych oraz kurs makijażu na Wydziale Kosmetologii Uniwersytetu Medycznego. Kapelusz od firmy Britshop, zestaw kosmetyków od firmy Ziaja, talon, talon na zakupy w firmie Desperado London, karnet na zabiegi kosmetyczne w Instytucie Urody pani Iwony Tomas, roczny karnet do klubu Sportera Fitness, karnet do pracowni urody, weekend dla dwojga w jednym z hoteli Focus oraz nagrodę główną. A co nią będzie?
Nie wiem, ty wiesz?
Też nie wiem.
Ale wiem, kto powie.
No to w takim razie zaprośmy tę osobę, e, która nam opowie oczywiście o tej nagrodzie.
Zapraszamy serdecznie na scenę pana Dawida Franke.
Dobry wieczór jeszcze raz Państwu.
No proszę nam opowiedzieć, co to za nagroda, co jest w tym pudełeczku, bo myślę, że... No może nam pan pokazać?
Wcześniej jak wszyscy mówią.
No nie, to rzeczywiście byłoby niesprawiedliwe.
Ja jeszcze chciałbym powiedzieć, że niespełna rok dojeżdżam do Łodzi i muszę jak obcokrajowiec potwierdzić te, te słowa, które tutaj były już kilka razy powiedzone, że Łodzią jestem zachwycony. Nie tylko miastem jak takim, ale naprawdę jak przyjeżdżam, się poruszam tutaj po ludzkich drogach.
No tak, o drogach można by dużo mówić. Ale jak się spojrzy na chodnik, to jest dużo lepiej.
Chciałem potwierdzić, że Łódź jest naprawdę wspaniała we wszystkich kierunkach. Już, już tutaj było mówione o tym, że oczywiście piękno diamentów jest absolutnie i powiedzmy jednoznacznie łączone z pięknem diamentów. I, i właśnie taki diamentowy klejnot chcemy przekazać. I myślę, ja jestem pewien tego, że nie ma rzeczy przypadkowych, to myślę, że i, i tutaj przytomna Miss, która otrzyma ten klejnot, um, pewnego rodzaju stanie się kolekcjonerką takich klejnotów.
<laughs> Wysoko postawił pan poprzeczkę przed partnerem przyszłej Miss.
Nie trzeba lubić wyzwania.
To prawda.
No dobrze, nagroda rzeczywiście.